Analiza weekendowa yy, spółki z indeksu wig dwadzieścia. No i tutaj yy, rozpoczniemy od oczywiście K G H M-u, który w tym tygodniu na wykresie tygodniowym utworzył taką czarną świecę na poziomie tej strefy, no, której już dawno mówiliśmy, poziom strefy sto trzydzieści. Jak widzimy, jest tutaj poziom idealny do tego, aby rynek wszedł w jakąś fazę korekty, czy też docelowo nawet i zmiany trendu. Ale również widzimy, że na wykresie tym, nazwijmy tygodniowym, no nic jeszcze takiego się nie stało, co by mogło nas przestraszyć, tak? To gorzej wygląda, w cudzysłowie, gorzej wygląda wykres na przykład indeksu wig, gdzie mamy tego pinbara. Tu natomiast jest no, czarna świeca, która mm, jest efektem, e, powiedzmy sobie, e, tej kwestii, iż otwarcie nastąpiło e, zbyt wysoko. Rynek próbował domknąć lukę, domknął tą lukę, no i jeszcze delikatnie odbił. Spójrzmy zatem, jak to wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym, bo oczywiście no tutaj wiadomo, ta strefa, tak jak mówiliśmy, tego szczytu, jak widzimy, tutaj ten szczyt z roku maja dwa tysiące piętnastego roku, no spowodował, że jeżeli nastąpiło otwarcie na tym poziomie, no to rynek mimo wszystko cofnął. No podaż się uaktywniła. To jest za poważny szczyt, żeby go po takich, nazwijmy, no znaczy może nie, żeby po takich wzrostach go przejść jednym truntem, ale no nie ma w tym nic dziwnego, że ten poziom tego szczytu y, zrobił taką reakcję, tym bardziej jeżeli rynek otworzył się tu luką. Ale spójrzmy, po tym spadku nastąpiło znowu, zaraz od po domknięciu luki biała świeca, a więc rynek tu cały czas jest gotowy, aby wybijać ten poziom sto trzydzieści i podążać. Ja może jeszcze wrócę na chwilę do wykresu e, tygodniowego i podążać do tej strefy sto czterdzieści. Ja myślę, że skoro wykonał taki ruch, to prędzej czy później, znaczy później to nie mam na myśli, że najpierw przejdziemy jakąś bessę, a potem dopiero, tylko ewentualnie, no bo tego nie można wykluczyć po takich wzrostach, że nastąpi tutaj jakaś korekta delikatna i potem i tak będziemy atakowali poziom sto czterdzieści. To jest dla mnie zbyt ważny poziom, znaczy się wynikający z czego? Przypomnę, overbalance, czyli równość Tej korekty tutaj wypada na poziomie sto czterdzieści. Tu mamy silną strefę. Najpierw zadziałała zasada zmiany biegunów i teraz ta strefa dopiero, moim zdaniem, byłaby gotowa wytworzyć jakąś większą korektę. Nie mówię zmianę trendu, większą korektę. A to, czy uda nam się wybić te sto czterdzieści, to będzie miało ogromne znaczenie, bo wybicie tego poziomu stu czterdziestu oczywiście w perspektywie najbliższych kilku tygodni mogłoby oznaczać, że rynek zakończył tutaj całą tą korektę, e, dużą i będzie teraz podążał na nowe szczyty. Oczywiście po drodze będą go spotykały korekty większe, mniejsze, to jest rzecz naturalna. Czyli K G H M tak wygląda. Jeśli chodzi o teraz P K N. P K N w tym tygodniu zrobił taką, no nie lubię takich świec, ale no co zrobić? Biała, duża świeca, ale też wyraźny górny cień, tak? Czyli, czyli było widać, że tu coś się zadziało, ktoś kupował, ktoś sprzedawał, na większym obrocie miało to miejsce, a więc no jest tutaj element takiego niepewności, ale patrząc, sugerując się tylko i wyłącznie tą czystą analizą techniczną, mamy wybity nowy szczyt, a więc nie, a nie mamy żadnego, żadnego nazwijmy tutaj, yy, żadnej świecy czy żadnego układu wskazującego na możliwość zakończenia tego wzrostu. Ba, jeśli chodzi o ewentualne, nazwijmy to, yy, jakieś opory mogące wynikać tylko z projekcji cenowych, jakichś kanałów właśnie tak jak tu, czy no coś w tym stylu, no to widzimy, że nawet gdybyśmy tutaj ten kanał, bo ja tutaj może tak zrobię, o, przesunęli, nie od tego szczytu, ale po tym szczycie, że tu wynika wyraźnie, że ta cena, cena tych akcji P K N-u w perspektywie oczywiście nie jednego dnia, ale może kilku najbliższych tygodni, a może jednego nawet tygodnia, powinna zajść co najmniej tu w rejony około stu pięciu złotych. I teraz spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Na wykresie dziennym mieliśmy tą korektę A B C, zwracałem uwagę, podawałem znowu, że tutaj w trakcie komentarzy podawałem, że tutaj padł sygnał znowu spokojnie do brania, e, kupowania tych akcji z perspektywą nowego szczytu. Zakres overbalansu oczywiście nie został wybity i patrząc tutaj od tej perspektywy, jak widzimy, możemy być w tej fali tutaj od tego dołka, patrząc w jakiejś fali piątej tego całego impulsu wzrostowego. Ale jeżeli się znowu tu przyjrzymy, no to najprawdopodobniej w związku z tym również tu obrotem jest o, tu mamy do czynienia z falą trzecią, tak? Nie wiemy, czy ona już się zakończyła, czy tu jeszcze pójdzie coś do góry, potem ewentualnie, czy to już jest teraz czwarta, ale brakuje jeszcze jednego ruchu w górę, tak moim zdaniem co najmniej. I w związku z tym to jest jak gdyby takim potwierdzeniem, że te rejony sto, sto pięć złotych Moim zdaniem będą osiągnięte, a skoro tak pokazuje tu jeszcze wykres dzienny, to jest duże prawdopodobieństwo, dopóki, dopóty nie wybije tego poziomu dziewięćdziesięciu złotych, a jeżeli wybije poziom dziewięćdziesięciu złotych, no to należy się spodziewać, że będzie podążał w kierunku tutaj osiemdziesięciu dwóch, osiemdziesięciu trzech. Ale jeżeli nie wybije tego poziomu dziewięćdziesięciu złotych, to w perspektywie naprawdę kilku sesji, czyli może jednego, dwóch tygodni, rynek powinien znaleźć się tutaj w P K N na poziomie stu, stu pięciu złotych. Kolejne spółki to już spółki teraz finansowe, czyli banki i P Z U. Jeśli chodzi o bank PEKAO S A, no też mamy taką nieciekawą tutaj, powiedzmy technicznie wyglądającą szpulkę niby, ale można to uznać za pinbara z jakimś dolnym cieniem delikatnym. Ten grub, ten górny cień jest no, prawie dwukrotnie wyższy od korpusu, a więc mamy tutaj do czynienia z jakąś taką świecą poka-, pokazującą cofnięcie i grożącą, tylko no, może nie, że w zupełnej próżni wisi, ale to jest świeca, która wisi w próżni, no bo tu jedyne, czego możemy się doszukać na wykresie tygodniowym, to tej takiej małej tutaj strefy, która no nie jest właściwie żadną strefą, bo tu nawet w historii ciężko by było się, no jakiś tam poziom jest, no trzeba przyznać, tu jakiś poziom jest. E, także no jest, na pewno jest, no bo skoro powstał ten cień, to podaż się musiała, ale chodzi mi o to, że moim zdaniem on jest, y, no, y, nie na tyle poważny, aby naprawdę zacząć się bać. Jest widać, że jakaś strefa tutaj jest, y, czyli jakaś podaż się uaktywniła, ale to jest na razie taki, no, może jakieś delikatne pomarańczowe światełko ostrzegawcze. Spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym, bo to jest bardzo tutaj też, y, pomocne. A mianowicie została nam wy-, wy-, wybita ta największa korekta w tym całym ruchu spadkowym. A zatem, a zatem jest rzeczą, którą należy uwzględniać, że rynek, oczywiście nie mówię, że bez korek, bez niczego, będzie podążał w kierunku stu sześćdziesięciu czy wybicia tego tutaj szczytu w rejonach stu sześćdziesięciu ośmiu złotych bodajże. Tak to wygląda. Jeżeli teraz przyjrzymy się tutaj temu wzrostowi, to widzimy, ile mamy miejsca ze względu na wielkość korek i tak naprawdę do poziomu około stu trzydziestu dziewięciu, stu trzydziestu ośmiu będzie to tylko i wyłącznie ce-, cenowe cofnięcie i najprawdopodobniej duża szansa na to, że rynek da tutaj promocyjną cenę. Zejście do stu trzydziestu pięciu złotych też nie przekreśli dalszych wzrostów.
Dopiero wybicie poziomu stu trzydziestu pięciu złotych będzie tym, no, mogącym nieść skutki w dłuższej perspektywie czasowej. Oczywiście teraz znowu należałoby się kierować wykresami, jakby ktoś chciał krótszy, żeby wcześniej ewentualnie wychwycić moment możliwości zakończenia tego ruchu wzrostowego wyjść, no by musiał zejść jeszcze na niższe interwały. Patrząc też tutaj na ten wzrost po zwykłej korekcie A B C, mamy tutaj do czynienia, no znowu, bo to nigdy do końca nie wiem, nie wiemy, czy to jest pierwsza, druga pędząca, trzecia, ale to wtedy tu jest dopiero czwarta, czyli jeszcze piąta, czy może to jest pierwsza, druga, teraz tu pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Najpierw piąta, potem czwarta większego, y, czasu i jeszcze piąta w górę. Także tu również rynek, mimo że, y, utworzył nam, jak widzimy, takie objęcie bessy, ale on to utworzył, tu możemy powiedzieć, po tym wykresie dziennym widzimy też w jakiejś perspektywie nad tą najistotniejszą teraz tutaj strefą w rejonie stu czterdziestu złotych z małymi groszami. Tu mamy, jak widzimy, strefę taką, ale to jest to, co mówiłem. O, jak zejdziemy na ten wykres dzienny, widzimy dokładnie, to jest pod strefą, to, to jest takie zawieszenie w próżni. Zawieszenie w próżni, czyli ten pin bar na tygodniowym wyglądający na to, że jest tam w jakimś miejscu, ale mówiłem, że to jest strefa o mniejszym znaczeniu, tu na wykresie dziennym, kiedy się przyjrzymy, widać, że to jest w próżni, to jest poniżej tego, tej strefy, tutaj, tutaj nie ma nic. No i, i na te objęcie bessy, więc najprawdopodobniej jest to, wielce prawdopodobnie jest to po prostu jakaś korekta. Czy ona już jest jednosesyjna, czy może będzie testowała tutaj tą strefę jeszcze dokładniej, no to już nie mamy czarodziejskiej kuli, ale moim zdaniem rynek dalej będzie próbował, zwłaszcza że wybił i, y, jak wiemy, przy wybijaniu overbalansu na każdym wykresie, w każdym właściwie interwale i na każdym, y, niemalże, y, płynnym, mm, instrumencie często, bardzo często dochodzi do tego, że po wybiciu nawet tym już delikatnym overbalansu pierwszy ruch zatrzymuje się na wy-, na poziomie. To jest taka strefa poziomu, czyli tu jeszcze delikatne jakieś osunięcie mogłoby mieć miejsce, ale to jest właśnie moim zdaniem ten test, po czym będzie rynek próbował iść do góry. No i zobaczymy, co on zrobi dalej. P K O B P. Tu również możemy powiedzieć, że na wykresie tygodniowym no, powstał górny cień, który zawsze w jakiś sposób straszy, ale jeżeli się przyjrzymy, to mamy tutaj reakcję na poziom siedemdziesiąt osiem przecinek sześć procent. Tylko nic tutaj się nie układa jak gdyby w taką pełną całość, ponieważ pierwsza reakcja była na poziomie trzydzieści osiem przecinek dwa, a tu jak wiemy harmoniczne, jeżeli trzydzieści osiem przecinek dwa, to już raczej albo sześćdziesiąt jeden, które zostało wybite z pełną precyzją i, i z bardzo dużą siłą, albo potem osiemdziesiąt osiem przecinek sześć, czyli tu też jeszcze trochę miejsca doszło, typ dochodzi.
Dodatkowo oczywiście widzimy tu strefę opartą dołek, dołek, szczyt. I tutaj ten poprzed-, przedostatni szczyt. Czyli tu mamy tą strefę też w tych rejonach trzydzieści sześć złotych. Czyli tu moim zdaniem te, ta świeca co najwyżej, co najwyżej, no jeżeli gdyby miało do czegoś takiego dojść, to to bym mógł dopuścić ewentualna próba retestu tej wybitej tutaj strefy, ale taka próba retestu byłaby o tyle korzystniejsza, że rynek dałby sobie większe szanse, patrząc od strony technicznej, na to, że jego dalszy ruch wzrostowy nie tylko pokona trzydzieści sześć, ale pokona również ten szczyt na poziomie trzydziestu ośmiu złotych i będzie podążał w kierunku, tu wybije tą również, dojdzie do wybicia, e, tej tutaj linii trendu. Także tu znowu jeszcze patrząc od tej strony widzimy ta główna strefa oporu pokrywająca się z tym szczytem plus linia trendu. No, chciałoby się powiedzieć, rynek no, byłby chory chyba, gdyby nie chciał tego przetestować. Tak ja uważam. Także mimo wszystko na P K O B P moim zdaniem jeszcze w ujęciu tym tygodniowym widać jeszcze szanse na dalsze wzrosty. No i spójrzmy teraz na wykresie dziennym. No znowu mamy ten sam układ, tak prawda? Pierwsza, może druga, może trzecia, tutaj może czwarta i jeszcze jest piąta, co najmniej do tej strefy, moim zdaniem, tak jak powiedziałem, trzydziestu sześciu złotych tutaj do tej strefy. Tu jak widzimy, właśnie ten osiemdziesiąt osiem, czyli trzydzieści osiem, osiemdziesiąt osiem, nie topesz. Tu mamy sto sześćdziesiąt jeden przecinek osiem, czyli wydłużenie tej tutaj pierwszej jak gdyby fali od dołka, od, odłożone tu od końca tej korekty. A więc tu ten poziom trzydzieści sześć złotych, tak, to on może być, mieć znaczenie. Jeżeli tu by powstała formacja odwracająca, to to by było moim zdaniem poważne ostrzeżenie do jakiegoś ruchu korekcyjnego. Najprawdopodobniej, być może nawet jakiegoś głębszego ponownie tu w rejony trzydzieści cztery, bo znowu patrząc tutaj tak perspektywnie mamy jakąś pierwszą, drugą, no i, i to by się chciało powiedzieć, że to jest dopiero jakaś trzecia, tak? Czyli jeszcze też czwarta i piąta, patrząc w tym ujęciu, ale tak jak mówię, najpierw poziom trzydzieści sześć, jeżeli tu coś powstanie, wtedy będzie to moim zdaniem, e, ostrzeżenie przed możliwością tworzenia jakiejś tam korekty. No i na koniec, co nam zostało? P Z U jeszcze. P Z U, no tutaj na P Z U jak widzimy tak, wybita strefa oporu i nie było jakiejś silnej kontynuacji, ale biała szpulka, czyli wyższe zamknięcie jest dalej, a więc można by było powiedzieć, że rynek w tej perspektywie tygodniowej podąża w kierunku strefy na poziomie czterdziestu złotych, Choć oczywiście nie oznacza to, że na przykład kolejny tydzień nie będzie jakąś korektą. No i spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym widzimy również to samo, czyli wybicie tej y, strefy. Można się przyczepić, że to wybicie nie miało charakteru takiego stricte mocno dynamicznego. Tutaj rynek tak się ubijał, on to tak, no na, na to nie jest fajne, ale na razie jest wybita ta strefa i tu ten poziom, czy też poziom ewentualnie, o, tu tej strefy, bo jak widzimy, tu jest kolejna, jest moim zdaniem w tej chwili czymś, co powinno zatrzymać, powstrzymać ewentualne, ewentualne spadki. Jak widzimy, overbalance tutaj, jaki można wyznaczyć z tych tutaj mniejszych korekt, wypada nawet jeszcze ciut niżej, no bo chciałoby się powiedzieć, o właśnie, bo tutaj tak by należało tą strefę faktycznie narysować. O, do szczytu tutaj tego przetestowana. Czyli widzimy trzydzieści pięć pięćdziesiąt. To jest tutaj możliwe. To jest tutaj możliwe i ma jakieś prawdopodobieństwo, bo tak jak powiedziałem, nadbicie, wybicie tej strefy tutaj różowej górnej, no nie miało tego charakteru takiego silnego wybicia, tak? A to są takie, które dają nam może niepewność, ale bardzo, bardzo duże e, prawdopodobieństwo tego, że nawet cofnięcie będzie tylko i wyłącznie retestem tej strefy. Tu tego nie było, zatem ta strefa może zostać przebita, ale rynek moim zdaniem w tym ruchu ewentualnym, jeżeli dalej będzie kontynuowany ten jakiś ruch zniżkowy, nie powinien wybić poziomu trzydzieści pięć pięćdziesiąt tych tutaj rejonów. Pytanie, czy w ogóle będzie tutaj szedł na razie. Na tę chwilę też nie mamy jakichś objawów, bo tutaj no, było wybicie, ale tu się nic nie dzieje. Tu każda próba zejścia do tej właśnie wybitej strefy jest wyraźnie widoczna, że jest broniona, tak? Jest broniona przez byki, powstają dolne cienie. A więc tu również, jeśli chodzi o P Z U, powinniśmy być spokojni. To tyle, jeśli chodzi o spółki.